O, działa. Dobra.
No wyślij link.
Uwaga. Czy... No czekaj, bo ja nie wiem, jak to... A, dobra, na YouTube wejdę. Czekaj, już chwila. Sprawdźmy sobie tylko, czy wszystko działa. Nie pytajcie, co ja oglądam. Cube Community Team. Jest.
Jest? No to wyślij link.
Tak. Nie, nie tu. Czekaj. Film Cube. Dobra. Idealnie. Ej, a weź coś powiedz.
Coś.
Dobra, czekaj.
O, no działa, działa.
Czekaj.
Tylko jest duża przerwa. Tak zauważyłem.
O, no, dobra, no. Jest duża przerwa, ale wiesz. Dobra, to ja odpalam streama na telefonie. Dobra, jest na żywo. Dobra. Mam czat.
O, no działa, działa.
A, tylko ja tu będę wysyłał jako gryfek, bo nie jestem zalogowany.
Tylko jest duża przerwa. Tak zauważyłem.
O, no, dobra, no. Jest duża przerwa, ale...
Ej, pytam się. Jest. O! Fajnie.
Dobra. Także co, już lecimy z live'em. Ja się tam będę na ten czat lampił czasami. Dobra, no to co, lecimy double na rozgrzewkę. Bo my trochę w tą grę grać nie umiemy.
Okay.
Czekaj, co? A, bo to tylko, to ty musisz wybrać. Nie, jakość też jest dobra. Mojego mikrofonu i jakość filmu. To się trochę zacina tak tą jakość, ale będzie dobrze, mam nadzieję. Dobra. No to...
Oby.
No oby, oby. No.
Chyba ja nie mam full screena. O! Właśnie.
Ale pro. <laughs> Dobra.
Kogo raszujemy?
Różowych.
Okej.
Mów mi plecy.
Czerwoni są niebezpieczni.
Tak?
No.
Mów mi plecy jak coś.
Spadł!
Widziałem to.
Idiota. Uwaga! Tutaj.
Ja wełny nie mam. A bo oni... Nie wiem, co oni odwalają, ci czerwoni, ale...
Tak.
Zaraz ktoś może wbije, jak mi się na głównej.
Pa! Pa, jak to leci pod high ground.
Czekaj, nie widzę.
Weź kup Fireballa.
No właśnie kupiłem.
Co jest, co robi, ty? Ziomek się...
Ty, bo on jest niebezpieczeństwem. Weź.
Uważaj, odejdź, odejdź!
Tak, walnij, walnij, walnij.
O! O kurde! Zabiję go?
O!
Zabiję go? Nie, no nie zaliczyło mi tego, albo że ja go nie zabiłem.
Pato próżni.
Ej, dobra, chodź, chodź, chodź.
Nie.
Jak coś, to może być słychać live'a, no nie?
No słuchaj delikatnie.
Kurde, kurde. <laughs> Dobra. Nie, no dobra jest jakoś. Lekko rozmywa się, ale to tak leciutko. Dawaj, chodź do tych różowych. Nie wiem, uważaj. Oni high grounda <laughs> robią. Oni
Ej, weź tutaj popilnuj mnie z tyłu.
No spokojnie jestem.
Oj! Prawie, prawie, ale ja mam pełny most. Jak chcesz, to pójdź i wejdź tam na nich. Chill, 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 chill.
Nie!
Jestem sam, jestem sam.
Dedłem, aj! Bo ja im, wiesz co ja próbowałem zrobić? Bo oni endstone'em brali, no nie? Beda. I ja próbowałem, jak oni to podmieniali, ja im próbowałem beda zniszczyć.
Tropnąłem miecz, tropnąłem miecz.
O, dzięki.
I od razu chodź, leć.
Dobra, idę, idę, idę. No, lekkie opóźnienie też jest, ale to trudno.
Kup pełne i leć. Ty ich zajmujesz, ja idę niszczyć beda, okej?
Ej, to poczekaj na mnie, poczekaj na mnie. A masz kilof?
Lub nie, odwrotnie, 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 dawaj.
A ja kilofa nie mam. Uważaj, <laughs> spadł.
A, no to ja.
Lecę!
Zniszczyłem, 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 ale się klepać.
Nice, brawo. Dead jeden. Ja mam mało HP ogólnie.
Dobrze.
Ale mam lagi. <laughs> Z tego live'a mam lagi, ale dobra, a nie, mam jeden ping. Ja muszę zobaczyć na telefonie tą akcję, to było takie pro.
Professional Minecraft player.
Cicho, cicho, my jesteśmy podczas live'a, cicho, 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 cicho.
Team.
Kto wbił?
The Bluetooth device is connected successfully.
A, Mati, dobra. Cicho, prawa mi wywali znowu, cicho bądź.
Dead, dead, dead.
Brawo. Dobra, ej, kto wbił? Mati, no nie?
Mati, no. A kto inny ma są? Porta.
A! Fireball!
Od kogo?
Ci biali są niefajni. Oni do nas idą, no nie? Kurwa! <laughs> Zobaczysz na live'ie.
Widziałem to. Pytnij.
Ty wytnij, dobra, wytnę, wytnę, Mikołaj.
Pytnij.
O, ale idealny zestaw.
Daj już te tam wełnę nawet.
Już mam, już mam.
Trzymaj. Będziesz mieć więcej.
Dobra, nie. Jakby coś to widzowie wiecie.
Lecimy w czerwony.
Ty, wiesz co, chodź.
Lecimy w Niemców.
Wiesz co, chodź.
Bo najpewniej są Niemcami.
Cicho. Kur...
O! O, ale raszuję, raszuję, uwaga.
Do nas?
Tak. No kurde, spadłem!
Dobra, chodź, chodź, chodź. Ej, bo oni mają TNT.
Jesteśmy idiotami.
Ej, szybko, szybko.
A to tylko rozgrzewka, to tylko rozgrzewka.
Ała! O! Ale klacz! Ale klacz! Ale klacza zrobiłem! Widziałeś to? Idę.
Strefa. Zaznaczyłem mu strefę. Ma 5 HP.
Aha! Ej, co?
Ja nie mogę.
No miałem lagi. 1 HP chłop miał, chyba jeden. <laughs> Ale klacz!
Nie no. Tak raz była do wycięcia.
No, wytnijmy, od nowa zaczniemy nagrywanie. <laughs>
Nie. Nie, po prostu musimy włączyć, wiesz, przemijanie no. Nie umiem się wysłowić, postro. Możliwość przemijania live'a, czyli że możesz cofnąć na przykład. Czy jeśli jesteś w tyle, to sobie pójść dalej. To nie będzie widać.
No, lekkie opóźnienie jest. Ej, czemu jak ja klikam prawy przycisk myszy na drewno, to się klika? Ej, co jest?
Najpewniej jest tutaj mechanika z linką.
Możliwe.
To jest 1.8, to wiesz. Mogą tak być.
Ta wersja była taka zbugowana. Chociaż tu pisze wersja 1.9, ale dobra. <laughs> Taki tam żart.
Ale to jest Bedwarsów.
O, ta fajna mapa, o której wcześniej, na której wcześniej... Patrz, jak tu są blisko diaksy, patrz. Ja nawet... Patrz, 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 patrz.
No no.
Ja nawet tu może do tych diaksów dojdę.
Wiem.
I specjalnie teraz dla Cave, dobra, teraz tego nie planowałem! Nie!
I.
A, ja na tym mapie próbowałem miniaturkę zrobić, ale i tak skorzystałem z innej miniaturki. <laughs> To było dobre.
Co jest?
Idę, idę, idę.
Tojdź! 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 Spadł, spadł, tojdź.
Dobra. No dawaj, dawaj, dawaj. Idź, idź, idź. Dobra,
No.
to się tak robi.
No.
O kurde.
Aj, miałem 0.
No to mamy po bedzie.
Leci, zaraszuję full tapiki. O, nie, to weź łóżka!
<laughs> No.
Brawo, geniuszu.
Spokojnie jestem tu.
No to są Niemcy! No i chłop leci full fight.
Spokojnie. Ja tu czekam jeszcze.
No co za...
Co? O kurde. Bije się, bije się, bije się. <laughs> Dobra, czekaj. Ja idę na górę.
No stamtąd.
Patrz, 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 co za debil. Dobra, <laughs> nieważne. Szybko. No nie.
O, fajnie, fajnie, no jesteśmy już dead.
No. O kurde. Ty zabiłem jednego.
Ale to byli Tojcze. Tojcze to byli. Byli fucking Tojcze. A, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Rozumiem, że mieli zero pinku?
Widzowie, ogólnie to na razie musimy przerwać live'a z przyczyn pewnych.
To czemu?
No, nieważne. Także potem będzie dłuższy live, bo teraz niestety, no.
Tak, nie rozumiem czemu.
Za pół godziny mniej więcej wrócimy z live'em, także no.